Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Przy Herbacie o Senacie. Moim i Państwa gościem jest senator Zdzisław Pupa. Dzień dobry.
Dzień dobry, szanowni Panie, szanowni Państwo.
Kadencja dobiega końca. To dobry czas na podsumowanie tych czterech lat.
To prawda, cztery lata minęło, mija, jest jakaś, można powiedzieć, praca została wykonana przez rząd, której koalicji jestem jakby członkiem, nie w samym rządzie, ale w parlamencie. Propozycje, które padały przed wyborami cztery lata temu, zostały w dziewięćdziesięciu kilku procentach zrealizowane. Udało się wiele rzeczy dobrych dla Polski zrobić. Wielu Polaków, których spotykam na ulicy, mówi, że żyje się im lepiej niż cztery lata temu. To daje satysfakcję i poczucie z dobrze spełnionego obowiązku mojego też jako parlamentarzysty, gdyż występowałem w dobrej drużynie, która w jakiś sposób przyczyniła się do tego sukcesu i rozwoju gospodarczego Polski.
pięćset plus, trzysta plus, co jeszcze udało się wprowadzić?
No możemy wymienić wiele rzeczy, i pięćset plus, i trzysta plus, i, i, i można powiedzieć pomoc dla emerytów w, w darmowych lekach, czy tej trzynastej emeryturze. Możemy też popatrzeć na naszą, nasz krajobraz, gdzie praktycznie zmienia się bardzo szybko infrastruktura, poprawia się ta infrastruktura, robi się drogi, no, inwestycji jest dosyć mnóstwo, które pozwalają nam spo-, spoglądać satysfakcją na to, co się na minione cztery lata, gdyż jest naprawdę dorobek imponujący. Możemy popatrzeć na budżet państwa, gdzie po raz pierwszy zaczyna się zmniejszać dług publiczny, że zaczyna się bilansować budżet państwa, że nie wchodzi rząd w zadłużenie państwa, tylko praktycznie udaje się spłacać zadłużenie, czy zrezygnować z zaciąganych zobowiązań. Ja przypomnę też i porównam pewną rządy również naszego kraju z rządami węgierskimi premiera Orbana, gdzie też kiedy objął rządy po socjalistach, kiedy objął rządy po poprzednikach, kraj był zadłużany, kraj był, miał problemy finansowe. Dzisiaj Węgry wychodzą na prostą, stają się krajem dynamicznie rozwijającym się. Węgry spłacają dług publiczny i to jest miłe. Miłe jest w naszym kraju to, że my zostaliśmy włączeni do krajów wysoko rozwiniętych, dwadzieścia, do tej dwudziestki czwórki krajów wysoko rozwiniętych. Nie jesteśmy krajem rozwijającym się, tylko wysoko rozwiniętym. Już tak nas kwalifikują ekonomiści światowi, że te ratingi, które zostały kiedyś ostrożnie na początku rządów Prawa i Sprawiedliwości Ocenialiśmy, byliśmy krytycznie i wszyscy patrzyli na to, czy my sobie jako Prawo i Sprawiedliwość i rząd PiSu poradzi z problemem ekonomicznym w naszym kraju. Szybko zaczę, zaczęły się zmieniać. No, jesteśmy, można powiedzieć, czołowym krajem, który pokazuje w Europie, pokazuje światu, że no, przyrost P K B też jest znacznie wyższy niż w innych krajach europejskich, gdzie te notowania niejednokrotnie mieli, byliśmy świadkami prognozy, które były przewidywane na początku roku, trzeba było korygować, bo się okazały lepsze niż były zakładane. Tak to wszystko świadczy o tym, że uczestniczę w dobrej drużynie, która praktycznie działa na rzecz Polski i Polaków. I to, co im imponuje mi, można powiedzieć, w, w rządzie Prawa i Sprawiedliwości, to, to to, że praktycznie rząd potrafi dzielić się z obywatelami, można powiedzieć, dobrem narodowym. Że rząd wypracowuje dochód narodowy, wypracowując zyski, ograniczając choćby nawet gry, które były związane z złudzaniem V A T u, oszukiwaniem państwa, są eliminowane i rząd gospodarując tymi pieniędzmi potrafi przekazać je do społeczeństwu, bo trzeba powiedzieć, że społeczeństwo otrzymało bonus w postaci tych wspomnianych pięćset plus, trzysta plus i innych. Byśmy mogli tu jeszcze wymienić szereg, mnóstwo, choćby nawet trzysta plus, to wyprawki szkolne, które są dla dzieci, dla każdej rodziny. To, to są naprawdę duże pieniądze, gigantyczne pieniądze, które trafiają na polski rynek. Kiedyś spotkałem się z człowiekiem, który w ekonomii tak światowej jest sprawny i dobry i mówi tak, że podjęliście ciekawy eksperyment. Nie robiliście coś takiego, jak robią inne kraje, czyli pieniądze przekazuje się bankom, banki, jakim można powiedzieć, udzielają kredytów i stymulują rozwój gospodarczy. Tak w skrócie mi to powiedział, bardzo w sposób uproszczony. Natomiast wy żeście dali pieniądze obywatelom, miliardy złotych, bo to są dziesiątki miliardów złotych, które obywatele w różnych programach otrzymali. I obywatele wiedzieli, co z tymi pieniędzmi zrobić. Poszli, zrobią, robią zakupy, robią oszczędności, zaczynają tymi pieniędzmi gospodarować. I to napędza, można powiedzieć, koniunkturę gospodarczą, bo jest, zaczyna być popyt na różnego rodzaju towary, na które nie było popytu. Widzimy, że kurorty te wczasowe też są oblegane, że praktycznie ludzie potrafią kupować już lepsze towary niż kupowali dawniej, że strefa biedy i ubóstwa się w Polsce zmniejsza w sposób radykalny. To wszystko pokazuje na jedno, pokazuje na to, że Polską rządzą dobrzy gospodarze i oby to trwało jak najdłużej.
Do zrobienia jest jeszcze wiele. Jaka jest perspektywa Prawa i Sprawiedliwości?
Do zrobienia jest jeszcze wiele. Tu potrzeba, żebyśmy się, można powiedzieć, rozwijali. Potrzeba, aby polscy przedsiębiorcy, aby małe i średnie przedsiębiorstwa, duże przedsiębiorstwa, żeby się rozwijały. Potrzeba stworzyć perspektywę i klimat do właśnie do, do rozwoju tym przedsiębiorstwom, ale równocześnie uważamy w ten sposób, że dobrze jest, kiedy obywatele też czują satysfakcję yy, pewną społeczną, że są przed podmiotem życia publicznego, a nie przedmiotem różnego rodzaju gier i manipulacji. No, często się uważało Polaków jako tanią siłę roboczą, która wyjeżdżała gdzieś na zachód i świadczyła za najniższe pensje pracę. Często tutaj przyjeżdżały firmy zachodnie, pamiętamy lata dziewięćdziesiąte, później lata nawet dwutysięczne jeszcze, kiedy no, ściągano tak zwany kapitał zachodni, który no, wykorzystywał to, że tania była siła robocza, że, że Polacy pracowali za nieduże pieniądze, znacznie mniejsze niż na zachodzie Europy i, i praktycznie czerpali dodatkowe zyski. Później jak zaczęły płace rosnąć, także oni czasami się wycofali nawet z naszego kraju. Niemniej przy tej sytuacji, koniunkturze i tym, można powiedzieć, kierunku rządu, który daje duże szanse rozwoj-, rozwojowe, no to praktycznie jest szansa nawet na to, aby Polacy mogli zarabiać więcej i w tym kierunku rząd zmierza. Oczywiście są też obawy, co zrobią małe czy mikroprzedsiębiorstwa, czy średnie przedsiębiorstwa, kiedy na przykład koszty pracy wzrosną. Myślę, że tutaj rząd pójdzie w kierunku ulg, już są, są sygnały ulg podatkowych, ale myślę, że tutaj rząd musi pójść w kierunku na przykład przygotowania pewnych dogodnych warunków do funkcjonowania małych i średnich przedsiębiorstw, gdyż one są głównym, jakby można powiedzieć, takim, taką siłą napędową polskiej gospodarki. One są trwałe, to nie duże firmy, które są istotne i ważne w naszym kraju i też bardzo istotne, ale też te małe przedsiębiorstwa przecież płacą podatki w Polsce, one nie ukrywają dochodów, trudno tam gdzieś jakoś zakamuflować dochód w takich małych czy, czy, czy średnich, czy mikroprzedsiębiorstwach i te praktycznie firmy, płacąc podatki, płacąc również ZUSy i inne skła-, części składowe pra-, za pracowników, no muszą też poczuć również pewną satysfakcję, że te działania rządu są adresowane do nich po to, żeby się mogli rozwijać. I myślę, że za niedługo zostanie ogłoszona informacja, jak to będzie wyglądało, żeby, żeby ten rozwój małych i średnich przedsiębiorstw następował.
Panie senatorze, te wszystkie programy budzą małe obawy w społeczeństwie. Czy dług publiczny nie będzie rósł? Skąd wziąć na to pieniądze?
Myślę, że dług publiczny już zostaje zatrzymany, skoro rząd zapowiedział bilansowany budżet. Po raz pierwszy od czasów transformacji no, mamy zbilansowany budżet, nie bierzemy kredytu. I to jest istotne i ważne. Sam się obawiam, czy damy radę, ale myślę, że powinniśmy dać radę, nawet gdyby trzeba jakąś korektę delikatną robić, to przypomnę, że zadłużenie budżetu państwa było na poziomie tam czterdziestu pięciu milionów, miliardów złotych. To są ogromne pieniądze, które myśmy, myśmy praktycznie no, pożyczali i to często z, z, na zewnątrz. I, i obsługa tego długu też była spora i zajmowała spo-, spory wydatek w budżecie państwa. Ale dzisiaj właśnie dzięki uszczelnianiu V A T u, dzięki mądrej gospodarce państw, rządu dochodzi do takiej sytuacji, że te wpływy do budżetu są w miarę bezpieczne i stać nas na, na wydatki na szpitale, stać nas na wydatki na infrastrukturę, stać rząd na pomoc społeczną. I myślę, że tutaj właśnie potrzeba tej takiej zwanej stymulacji, która pobudzi właśnie te rzeczy, które i te działy gospodarki, które do tej pory no, były niewydolne. Dzisiaj się mówi mus, mus, mocno o rolnikach i rolnictwie, o rozwoju rolnictwa. Z taką cichą nadzieją patrzymy i już dużą nadzieją, coraz większą, że komisarzem będzie Polak, człowiek doświadczony, który sprawdził się na wielu dziedzinach, można powiedzieć, politycznych i gospodarczych, gdyż zajmował nawet stanowiska wysokie w Najwyższej Izbie Kontroli, był prezesem, był parlamentarzystą, europarlamentarzystą w, w Izbie Obrachunkowej w Luksemburgu, także to doświadczenie duże jest. I myślę, że te pieniądze, gdyby trafiły również na do działu takiego rolnictwo, no to nam to pobudzi rolnictwo, no, pobudzi gospodarkę i właśnie w tym kierunku będziemy, będzie rząd zmierzał, żeby to pobudzenie, stymulowanie gospodarki następowało. Też trzeba powiedzieć uczciwie, że te pieniądze, które trafiają do obywateli, one wracają w jakiś sposób do budżetu, wracają choćby nawet w postaci zakupionych towarów, przecież to wszystko jest opodatkowane. No, mimo to, że dostaje się pięćset złotych netto czy trzysta złotych netto na podręczniki, no ale, ale idąc do sklepu się płaci, kupując towar się płaci podatek. To wszystko wraca do budżetu i, i, i umiejętne gospodarowanie tymi zasobami finansowymi no, pozwala nam właśnie no, być w czołówce europejskiej i to widać. Dzisiaj nikt nie zaprzeczy, że my się nie rozwijamy, dzisiaj nikt nie zaprzeczy, że my jest, cofamy się w rozwoju. Zyskujemy uznanie dosyć duże w świecie i stajemy się partnerem, a nie, można powiedzieć, przedmiotem różnych gierek i interesów, które zakulisowych. Jesteśmy partnerem, podmiotem, jeszcze raz to podkreślę, życia publicznego.
Na koniec naszej rozmowy przybliżmy jeszcze widzom, jak wygląda praca w parlamencie.
No, praca w parlamencie jest, można powiedzieć, często skomplikowana. Parlament składa się z dwóch izb, Sejmu i Senatu. Sejm ma charakter bardziej taki polityczny, gdzie widzimy te emocje, które odgrywają dosyć dużą rolę w debacie politycznej, gdyż często osoby, które spotykam na spotkaniach, na ulicy, w biurze senatorskim, gdzie przyjmujemy ludzi i rozmawiamy o ich, ich sprawach, mówią, no kłócicie się tam w tym parlamencie, jest kłótni za dużo. Ja mówię, na szczęście jeszcze nie ma bijatyki w polskim parlamencie, jeszcze nie ma tych, tych emocji.
Ale emocje są.
Natomiast następuje parlament, ja twierdzę cały czas, jest miejscem sporu. No i to trzeba przyjąć. Każdy parlament jest miejscem sporu i to trzeba uznać, sporu, gdzie jedni mają określoną wizję państwa, funkcjonowania państwa, inni mają inną wizję funkcjonowania państwa. Wobec powyższego następuje szukanie kompromisu, chyba że się ma mocną koalicję, w tej chwili ma Prawo i Sprawiedliwość, także pewien dyskurs jest ustalony i, i realizowany program Prawa i Sprawiedliwości, który służy, służy ludziom. Oczywiście z tym programem nie zgadza się opozycja, rząd krytykowany przez opozycję, no i wywołuje to emocje, no bo tamci opozycjoniści też by chcieli w jakiś sposób mieć wpływ na władzę, ale chcieliby no, wprowadzać swoje elementy programowe, które, można powiedzieć, no, nie służą tak Polsce jak program Prawa i Sprawiedliwości. To podkreślam, od trzydziestu lat mamy zupełnie inne spojrzenie na polską politykę państwa, na zarządzanie państwem, na gospodarowanie zasobami narodowymi, dobrem narodowym. Polska się naprawdę, jak już podkreślam, rozwija i to wszystko świadczy o tym, że te elementy no, mogą się nie podobać komuś. No, widzimy, przez Polskę przetwarza się dzisiaj emocje związane z promowaniem tych lewackich postaw L B G T i innych, które próbują narzucić, można powiedzieć, mniejszość próbuje narzucić większości swoje emocje czy swoje postawy, co nie jest też zgodne, można powiedzieć, z duchem demokracji. No, już większość decyduje o tym, jakie mają być prawa, jaka ma być rzeczywistość, natomiast nikt nikomu nie zabrania żyć w swoim własnym czterech ścianach, w swoim własnym mieszkaniu czy domu, tak jak sobie uważa, bo człowiek jest wolny, może wybierać swój styl życia. Natomiast wracając do Senatu, Senat jest miejscem takiej, często się mówi, refleksji i zadumy. I to jest dobrze właśnie, że do Senatu no, kilka tysięcy wpłynęło poprawek z Senatu do Sejmu i Senat zwraca uwagę na mankamenty, które często w tej ferworze emocji, działań różnych dochodzi do różnego rodzaju pomyłek. Niejednokrotnie brak refleksji też powoduje to, że te zapisy są nieraz nieprecyzyjne, niewłaściwe. My poprawiamy to w Senacie. My podejmujemy działania bardziej merytoryczne, gdzie analizuje się ustawy, gdzie mamy bardzo dobrze przygotowane biuro legislacyjne, które zwraca uwagę na mankamenty, które są w ustawach, ale my również zwracamy też uwagę na pewne rzeczy merytoryczne, które należy poprawiać i zmieniać i często w dużej części no, my to poprawiamy. Nieraz jak są emocje w Sejmie, kurczę, popełniliśmy jakiś tam błąd, no, niedopatrzenie jakieś jest. No to właśnie jest taki bufor, jakim jest Senat, gdzie ten, ta analiza następuje i to powoduje to, że ustawy wychodzą w miarę takie, które no, nie budzą już, nie powinny budzić kontrowersji.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję za życzliwość. Pozdrawiam wszystkich telewidzów telewizji Dębica.